Siemano, z tej strony Janek, no to jest pierwszy odcinek mojego wideobloga. Tak, e, to będzie seria. <laughs> I tak zupełnie z innej beczki to zapraszam do mojego wcześniejszego filmiku. A więc e, <clears throat> ten filmik będzie filmikiem informa- informacyjnym i mam nadzieję, że spodoba się wielu, wielu youtuberom. E, jeżeli, i wiecie, no. A, no i w tym filmiku chciałbym powiedzieć, że będę nagrywał głównym, zaję- sorry, głównym zajęciem mojego programu będzie wideoblog, ale <clears throat> będę też nagrywał z gier, na przykład Minecraft lub Batek, jak mi się uda. No więc wiecie, no jak mi się uda, to będę nagrywał. O, będę nagrywał najlepiej, jak z K G S-em mi się uda. Tak, i w tym odcinku chciałbym e, ten e, no, chciałbym wam zaprezentować na razie tylko mój pokój. Bo wiecie, nie za bardzo jestem przyzwyczajony do wideoblogów, bo to jest pierwszy odcinek. E, sorry, ja zamknę drzwi i zaraz wracam do was. Dobra, jestem. O, muszę wszystko poodłączać. Tak. I teraz zapraszam do oglądania. O! Tu jest moje miejsce pracy. Tutaj, tutaj nagrywam wszystko. Tak. Pokażę tu, tu jest moje biurko. Tak. E, jak widzicie, chyba na każdym wideoblogu jest moje łóżko. Tak. O. Tak. I to jest moja szafka. Półka. To jest, to jest moja półka. Tak. Nie wiem, czy dobrze widzicie. O. Tak. Tu jest moja jeszcze inna półka. Dużo mam tych półek. Sorry, że nie widzicie dobrze. Tutaj jest moja kanapa.
Star Wars. Tak. A tam moje klocki. Bez skojarzeń. <laughs> A tu jest mój telewizor. I moje okn- okienka. Tak. <laughs> Jest trochę syf. Bo wiecie, łóżeczko pięknie pościelone. Dobra, wracam już. Ach, dobra. Prowadziłam was mniej więcej po moim domu, pokoju. No. I wiecie, dobra. E, muszę podłączyć wszystko. Podłączyłem. Już. Dobrze. I nie wiem, czy tylko z tych gier, które wymieniłem poprzednio, będę nagrywał, czy, czy z innych może. No nie wiem. Jak to się tam uda. Może z innymi youtuberami uda mi się nagrywać. A jak się uda, to będzie super. Ale ogólnie będę nagrywał, już, jeśli już będę nagrywał, to z Minecraft. A ja się z wami żegnam. Zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie. I będzie mi bardzo miło. Cześć. Do następnego razu.